trzydziestego pierwszego grudnia to jest ten dzień. Mówiąc, że to jest ten dzień, miałem na myśli oczywiście nie to, że dziś jest Sylwester, ale to, że za chwilę będę się wybierał, a przynajmniej postaram się dostać na galę tajskiego boksu. Znalazłem mega fajne miejsce, gdzie wejście jest darmowe. Tylko sześćset osób może wejść. I to, co widzicie teraz, co mam na sobie, to wynajęta koszulka, ponieważ do tego miejsca można wejść tylko i wyłącznie w koszulce z kołnierzykiem, czyli trzeba być bardzo ładnie ubranym. Oczywiście ja takich koszulek do Tajlandii nie zabrałem, bo nie wiedziałem, że jest taki wymóg, aby się dostać na ten tajski boks, ale tutaj obok jest miejsce, gdzie można taką koszulkę wynająć. I pięćdziesiąt batów kosztuje wynajęcie takiej ładnej, pachnącej koszulki. Wyglądam troszeczkę jak jakiś pracownik służb medycznych, ale jest super. Mam nadzieję, że uda mi się tam dostać. Jest zakaz wchodzenia z aparatami, ale wytłumaczyłem już panu ochroniarzowi ze służb jakiś tam takiego wyżej postawionemu, że jestem turystą, że boję się to zostawić w hotelu, więc powiedział, że okej. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać. A czekam na razie, bo jestem tutaj dwie godziny przed czasem, a wejście jest na godzinę przed, ale wolałem przyjechać wcześniej, żeby jakoś się dopchać. Jest mega duszno, nie wiem czy widać, ale leje się ze mnie pot. Natomiast miejsce wygląda tak. Tam jest hala, a tutaj mi pan macha. <laughs> Też panowie czekają chyba. Fajnie będzie. Dobra, słuchajcie, udało mi się wejść. Ale jest klimacik. Ale jest klimacik. Już się nie mogę doczekać. Ludzie powoli wchodzą, ale jestem jedną z pierwszych osób. Tam podobno można siadać, ale tu z góry jest niesamowity widok. Jak mi się uda nagrywać aparatem, to będzie kosa. Ale jak widzicie, jest wymóg posiadania na twarzy maseczki i bardzo tego pilnowali. Jeżeli ktoś nie miał maseczki, to po prostu nie wpuszczali. Więc wszystkie polskie szury na tajski boks by tu nie weszły.
Bana ver, bana ver sayıyı. Sayarım ben ben bana ver sayıyı. That's your shit ama o benim payım.
Boks tajski, zwany również boksem syjamskim. Sport walki kładący nacisk na walkę w klinczu z wykorzystaniem uderzeń łokciami, nogami, kolanami. Przyjmuje się, że wywodzi się z Tajlandii, jednak ciężko to udowodnić. Pomimo tego, iż większość krajów Azji przypisuje sobie jego wynalezienie, to właśnie w Tajlandii rozwinął się on najbardziej, stając się bez mała sportem narodowym.
ลูกดอนสักนะครับเหยียบตาชั่งร้อยสิบสองปอนด์ตามพิกัด ก็ สำหรับเจ้าจากก้านะครับ ก็เป็นมวยจากสุราษฎร์ซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจัง
Select stock cute little bars like what? Fruity, yeah, on the beat like what?
We wschodnich systemach walk umiejętności techniczne mają duże znaczenie, jednak w tajskim boksie przywiązuje się do nich trochę mniejszą wagę, ponieważ celem jest pokonanie przeciwnika. Ciosy powinny być zadawane z maksymalną siłą, dozwolone są ciosy pięścią, sierpowe, proste, a także podbródkowe oraz uderzenia nogami, w tym kolanami i łokciami. Te ostatnie należą zresztą do jednych z najbardziej bolesnych. Szczególnie, że dostać można zarówno między żebra, jak i w twarz. Mimo tego, że w tajskim boksie zawodnicy mogą sobie pozwolić na wiele względem swojego przeciwnika, to obowiązują również pewne zasady. Wśród zakazanych praktyk są uderzenia głową oraz uderzenia w inne delikatne miejsca, jak na przykład między nogi. Niedozwolone są też rzuty, duszenie czy dźwignie. Nie pozwala się również na atakowanie rywala w parterze. Dawniej podczas walk zawodnicy owijali nadgarstki i dłonie specjalnymi taśmami, dzisiaj używane są rękawice. Kiedyś zawodnicy używali specjalnych metalowych ochraniaczy na krocze, dzisiaj na całe szczęście są ich o wiele wygodniejsze zamienniki. Zazwyczaj zawodnik ubrany jest w krótkie spodenki oraz bluzkę na ramionczkach albo walczy bez niej. Rękawice bokserskie dostosowane są do wagi walczącego. Zasady są bardzo proste. Trzy poprawne uderzenia zapewniają punkt. Liczą się uderzenia zadane bez faulu, czyli nogami, pięściami, kolanami i łokciami. Bardzo ważny jest styl walki, gdyż może on zadecydować o wygranej, jeżeli sędziowie mają jakiekolwiek wątpliwości albo jest remis. Walkę można wygrać, jeżeli przeciwnik się podda, dozna kontuzji lub urazu, niesportowo się zachowa, złamie przepis, zostanie znokautowany lub się spóźni.
What they know about this, that, this, that. I got the bars looking have a little chit chat.
Tradycje i sportowe zachowanie są ważne i przestrzegane w tajskim boksie. Otóż przed każdą walką zawodnicy muszą wykonać taniec Wai Kru, a po zakończonej walce uścisnąć sobie dłonie. W tajskim boksie walki trwają pięć rund po trzy minuty. Pomiędzy rundami mają minutowy odpoczynek. Boks tajski odbywa się w czternastu kategoriach wagowych, a zawodnicy mogą walczyć do ukończenia trzydziestego siódmego roku życia. Dyscyplina ma jednak swoją ciemną stronę. W Tajlandii kwitnie bowiem od lat legalny proceder organizowania walk, w których rywalizują dzieci, często poniżej dziesiątego roku życia. Powód jest prosty, chodzi głównie o ratowanie rodzinnego budżetu. Kraj wciąż boryka się z dużą biedą. Rodzice często posyłają dzieci w wieku około sześciu do dziesięciu lat do szkół tajskiego boksu, bo w większości przypadków jest to jedyna szansa na zdobycie pieniędzy potrzebnych do przeżycia dla całej rodziny. W dwa tysiące osiemnastym roku trzynastoletni chłopiec zmarł tuż po walce. Jego śmierć wywołała w Tajlandii ogromny skandal. Chłopiec walczył w jednej z prowincji nieopodal Bangkoku. Podczas pojedynku otrzymał kilka ciosów w głowę, a po jednym z nich stracił przytomność. Jak podała tajska policja, trzynastolatek zmarł w wyniku wylewu krwi do mózgu. Jego przeciwnik, również trzynastolatek, napisał po wszystkim na Facebooku: Żałuję tego, co się stało, ale musiałem spełnić swój obowiązek. Musiałem wygrać, by zarobić pieniądze, wystarczająco dużo pieniędzy. Kolejna rzecz to to, co już mogliście zauważyć na moich ujęciach. Ludzi obstawiających walki. To jest z jednej strony fascynujące, a z drugiej przerażające. Krzyczący na zawodników, których obstawili, wymachujący w ich stronę, grożący im, czasami próbujący wspiąć się na ring. Wszystko oczywiście z powodu pieniędzy, często bardzo dużych.
Aviation, I don't want no toxic radiation in my life and my circle, that's reservation. Different path, a different pavement. That path I took was the path that made me.
Klimat absolutnie niesamowity. Nie wiem, czy udało mi się to <laughs> tak dość dobrze nagrać, jak wyglądało to na wyświetlaczu, ale wszyscy mówili no camera, że nie wolno nagrywać, ale zaryzykowałem, wyjąłem siedemdziesiąt dwieście, już nie zmieniałem na dwudziestkę i mam nadzieję, że udało mi się porobić mega zajebistych ujęć. Ale emocje, słuchajcie, działo się mocno, obstawiali wszyscy dookoła. Koło mnie siedział gość, który cały czas obstawiał tylko, miał jakieś cztery telefony. Jakiś absurd totalny, ale powiem wam, że było mega zajebiście. Połowa tego wyjątkowego trzydziestego pierwszego grudnia za mną. Idę oddać koszulkę. Jeżeli będziecie kiedyś w Bangkoku, to wpadnijcie, bo to jest w każdą niedzielę o czternastej trzydzieści.
Gala trwa dwie godziny, jest głównie dla miejscowych. Było trochę białych, ale bardzo niewielu. E, większość to właśnie miejscowi. I większość tacy obstawiający, wiecie, zakłady. Koniecznie musicie tam wpaść. To nie jest właśnie taki tajski boks, wiecie, dla turystów, widowiskowy i tak dalej. Jest po prostu naturalny dla miejscowych, e, fajne wydarzenie. Ono jest transmitowane na żywo w telewizji też, Channel siedem, więc e, podczas właśnie tej gali był telebim, no i wszystko było dostosowane do reklam w telewizji i tak dalej. E, tak więc istnieje też prawdopodobieństwo, że gdzieś mnie tam pokazali. Chociaż może nie, bo nagrywałem. Tak więc widzieli, że mam ze sobą długi obiektyw siedemdziesiąt dwieście, więc pewnie mnie unikali. Ale nikt mnie oczywiście nie przyczaił i tak dalej. Nikt mnie nie wyganiał. Niesamowite doświadczenie. Ech, polecam wam usiąść na samej górze. To jest bardzo mała hala. Tak więc nie ma tak, że jak usiądziecie gdzieś na górze, to będziecie bardzo daleko. To jest jakieś osiem dziesięć metrów od e, samego ringu. Tak więc po prostu mega fajnie się ogląda. Mogłem trochę bardziej na środku jeszcze usiąść, ale i tak było zajebiście. Nie wszystko widziałem perfekcyjnie, ale myślę, że nie mam na co narzekać. Zajebiste doświadczenie. Trzeba było, jak wam mówiłem, mieć maseczkę i nie można było wnosić wody, ani żadnych płynów własnych, tak więc trzeba było wodę wyrzucić, jak na lotnisku. Spadam do Justynki, ee, a potem nowy rok w Bangkoku, Tajlandia. Próbujemy dojechać na Sylwestra, ale zobaczcie, co się dzieje. To jest jeden z ostatnich etapów, a jest masakra. Jest po prostu masakra, ale dojedziemy. Dwie godziny tutaj jechaliśmy z hotelu. Dwie pełne godziny. Tłumy są takie, że się w głowie nie mieści. I trzeba kupować bilety, nikt tego nie robi za darmo. W Warszawie pewnie ten dzień byłby z darmową komunikacją, a tutaj w Bangkoku nie. Ale dotarliśmy do takiej galerii, gdzie na zewnątrz, na placu jest oficjalne odliczanie do północy. Tutaj z nami jest ziomeczek z Francji, którego poznaliśmy na stacji i tak podróżuje z nami dwie godziny. No i tak sobie chodzimy.
W trójeczkę. Nie wiem, co się dzieje tutaj, ale tam jest ktoś znany. I tylko ci ludzie wiedzą, kim ta osoba jest. Ja nie mam zielonego pojęcia, musicie mi wybaczyć. Ale oni czekali przy tej windzie, jak przy jakiejś relikwii. To jest ten moment. <laughs> Chyba nie. <laughs> Chyba nie. Powiem wam szczerze, że ten Sylwester przebił nawet tego marzeń w T V P dwa. On teraz już zmienił nazwę, bo nowa władza zmieniła nazwę tego Sylwestra i już nie będzie Zenka i tych innych Martyniuków, ale ten Sylwester przebił to, bo tam na dół już zejść nie można, więc musimy teraz coś wykombinować i pójść w inne miejsce z naszym ziomeczkiem. To jest masakra po prostu, nawet nie wiecie, co się tu dzieje. Krzyczą ludzie nie wiadomo po co, do kogo.
Ale mamy ziomeczka.
Tak, ale spadamy stąd. No bo jak na dół się już nie da zejść, bo jest to zamknięte, to nie wiem, no. Chciałem wam pokazać fajerwerki, ale nie wiem, czy mi się uda, ja pierdzielę. I już jedne fajerwerki dziś widzieliście. Boks tajski. Ale spróbujemy, nie? Ze mną. Chodźcie, może się uda.
Feels like the first time. Feels like I've never been in love before. You got me falling, oh so deep.
Jedyna możliwość to właśnie to, co się zaczyna dziać. Spróbujemy przepłynąć na drugi brzeg. Może z niego będzie fajniej widać fajerwerki, które już za pół godziny. Za pół godziny przeniesiemy się do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a w Polsce przez sześć godzin będzie jeszcze dwa tysiące dwudziesty trzeci. Czyli można powiedzieć, że przeniesiemy się do przyszłości.
Za chwilę północ, moi drodzy, a my jesteśmy z lokalsami w takim typowym miejscu, czyli blaszane stoliki, jakaś budka przy ulicy, no i pan serwujący jedzenie i picie. Za chwilę sobie jakieś zimne piwko weźmiemy. Mamy widok na biurowce, więc sobie poglądamy może na widoczne fajerwerki. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że będą widoczne. Jest jakieś czterdzieści stopni, ze mnie się leje po prostu jak z... jakbym w saunie jakiejś był. Justynka zaorana, siedzi już z przyjemnością, by wróciła do domu. Ja też. Ale dwie godziny tu jechaliśmy, aż się boję myśleć, jak będziemy wracać. Jest rzeź po prostu. Ludzi jest tyle, że zmieściłoby się tu z pięćset sylwestrów marzeń w dwójce. Albo jeszcze więcej. Zachciało nam się Sylwestra w Bangkoku. No to mamy. Wszystkiego najlepszego w dwa tysiące dwudziestym czwartym, misie. Oby ten rok był dla was nadchodzący bardzo dobry. Wy go dopiero będziecie świętować za jakieś sześć godzin. Zresztą jak oglądacie, to już jesteście i tak w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Co ja pierdzielę. Dobra, zamawiamy piwko i czekamy, bo za dziesięć minut nowy rok. czterdzieści sekund. Zobaczcie, jak tutaj wygląda to na miejscu. Niezły klimacik, przyznajcie. Jest zajebiście. Nie wiem, czy coś będzie widać, wybaczcie mi, jeżeli nie, ale wszyscy czekają, zobaczcie. Poszło!
Ten mijający rok, a w zasadzie w momencie wypowiadania tych słów już ubiegły, był dla mnie bardzo dobry. Z całą pewnością nie powinienem na nic narzekać. Nie mam w życiu zbyt wielu potrzeb, więc też nie musiałem gonić za jakimiś fizycznymi dobrami. Pod względem podróżowania był to rok bardzo intensywny, jednocześnie otwierający mi głowę, pozwalający zrozumieć bardzo wiele rzeczy, których wcześniej nie zauważałem. Na dobre odkryłem, jak wspaniałe potrafi być podróżowanie samemu, bycie w odległym miejscu tylko ze swoimi myślami. Wam jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego. Nie pieniędzy, nie wyjazdów, a po prostu bycia szczęśliwymi. To dla każdego z nas jest zapewne czymś innym, więc po prostu bądźcie szczęśliwi i niech otaczają was dobrzy ludzie, w których nie ma zawiści. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to bardzo wam za to dziękuję. Dużo to dla mnie znaczy. My w Bangkoku zostajemy jeszcze jutro, no a w zasadzie powinienem powiedzieć, że dziś. W mieszkaniu będziemy pewnie po drugiej w nocy, a o siódmej rano mamy zaplanowany wyjazd do miejsca, do którego nie udało nam się dojechać kilka dni temu, o czym zresztą mówiłem w poprzednim vlogu. Uwierzcie mi, będzie genialnie. Dopiero we wtorek ruszamy dalej.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Próbujemy wrócić do hotelu, ale zobaczcie, jak wygląda metro. Podjeżdża składzik, a tutaj składziki nie jeżdżą tak jak w Warszawie co dwie minuty. Tutaj co jakieś piętnaście minut. No i ta kolejeczka przesuwa się jakieś trzy metry. No i czekamy dalej. Podjechało puste metro, od razu ludzie brawo biją, zobaczcie. <laughs> Puste metro. Jej! Jest radość. <laughs> Pan uśmiechnięty też się cieszy. Zobaczcie, jaki bezsens. Wyłączyli ludziom wszystkie automaty. Jest za chwilę ostatni pociąg i wszyscy czekają w takiej zajebiście długiej kolejce, a za mną jest drugie tyle.
I wish you a happy New Year in Thailand. Are you ready? Yeah. Thank you. Welcome.